Cześć Filip, bardzo miło Cię widzieć. Jak tam twoje samopoczucie?
Hejo. Mega fajnie, bardzo dużo moich myszulek przyszło na spotkanko do Empiku, mega się cieszę, także no jest zarąbiście.
No właśnie, bardzo dużo tych myszulek przyszło.
Aha.
Jak ty byś skomentował ten tłum?
Wow, po prostu jednym słowem wow, nie spodziewałem się w sumie, że tak dużo osób przyjdzie. No zarąbiście i każdy mi tutaj macha. Wow!
No, powiem ci, że twoje myszule no po prostu przejęły Empik.
Mhm.
Kolejka jest aż do przystanku. Jak do 22 będziesz chciał każdemu poświęcić chwilę? Macie jakieś ograniczenia?
Zrobimy tak, że będziemy teraz cały czas właśnie podpisywać książki, robić fotki i tak dalej i ewentualnie jak już zamkną galerię, no to po prostu przed galerię się spikniemy i będziemy tak dalej po prostu lecieć, nie na szybko.
No dobra, a to jest tak, że jak ktoś do ciebie podchodzi, możesz zrobić sobie zdjęcie, TikToka, możesz pozdrowić, jak to jest?
No teraz właśnie ze względu na to, że jest taki duży tłum, no to po prostu jedną z tych rzeczy, nie? Sobie wybrać najlepiej, bo no jest tego bardzo, bardzo dużo jest moich myszulek, nie spodziewałem się i nie da rady po prostu trzech, bo naprawdę byśmy chyba nawet po zakończeniu, jak się galeria zamknie, no to byśmy chyba, nie wiem, do drugiej sobie siedzieli i by było Kongo, nie?
Albo i dłużej jesteś niekwestionowaną gwiazdą internetu.
Mhm.
Jak myślisz, co ludzie w tobie pokochali?
Moją pozytywność i moją taką normalność w tym internecie, taką moją dzikość w ogóle, takie mega pozytywne nastawienie do świata i tego, że ja się jakby, no po prostu z wszystkimi tymi ludźmi łączę, nie? Że codzienne rozmowy i tak dalej. No i staliśmy się taką po prostu rodziną w tym wszystkim, że tak łączymy się codziennie i rozmawiamy o wszystkich tematach po prostu.
No ty jesteś głową tej rodziny, jakie wartości chcesz przekazać swoim dzieciom, które są w tej rodzinie?
Chcę, żeby wszystkie moje myszulki zaakceptowały siebie w 100%, żeby nie było takich sytuacji właśnie, jak czasami dostaję te przykre wiadomości, że na przykład się tną i tak dalej. I właśnie takie sytuacje chcę, żeby no nie było właśnie takich sytuacji i tak samo właśnie na live'ach często mówię właśnie o takich sytuacjach, żeby no nie było tego po prostu. I wtedy i właśnie też dużo osób do mnie pisze, że moje live'y im pomagają w tym wszystkim, że właśnie sobie zajmują głowę, czas i tak dalej. Właśnie tą moją energią pozytywną i tak to wygląda.
A jak myślisz, kogo oni w tobie widzą? Brata, kolegę, przyjaciela?
Nie mam pojęcia szczerze, może brata nawet bym powiedział. Taką osobę właśnie, która no, umie rozbawić tych wszystkich ludzi po prostu. Też oczywiście porozmawiać sobie szczerze o wszystkim. Dużo jest właśnie takich tematów różnych. Nie wiem, nie mam pojęcia szczerze.
Nie no, brata albo kolegę, jedno albo drugie.
No, no to brata. Bo to jest już bliżej wszystko, bliżej, bliżej rodziny, więc brata wtedy.
Ty jesteś w internecie od 4 lat, ale dopiero niedawno to wystrzeliło.
Mhm.
Co się zmieniło, że tak poszło dobrze teraz?
Tak. Pokazałem swoją, takie prawdziwe swoje oblicze, pokazałem tą swoją energię całą, którą dusiłem na co dzień właśnie w sobie, żeby też nie odstraszyć ludzi, bo właśnie się bałem, że tam odstraszę ludzi i tak <laughs> dalej, bo ja jestem no bardzo dziką osobą ogólnie, Także no i po prostu powiedziałem sobie, dobra, dość, lecimy z tematem na całego i pokazałem całego siebie w internecie i tak poszło i taki odbiór właśnie tego jest, nie? Jak widać na przykład teraz na spotkaniu.
No odbiór jest wielki, fanów jest dużo, myszeczki to naprawdę zgrana ekipa.
Tak.
No ale też pojawiły się osoby zazdrosne, zarzucające ci, że kradniesz content.
Mhm.
Jak byś to skomentował?
Zazdrość po prostu, istna zazdrość, komuś się nie udało, bądź już po prostu są no na dnie. No i po prostu szukają jakiejś, no czegoś po prostu na siebie, żeby znowu się odbić od tego dna, bądź powstać po prostu.
A jak pojawiły się te zarzuty, to miałeś chociaż przez chwilę taką myśl, że kurde, może coś się bardzo zainspirowałem, czy nie?
Nie, nie miałem czegoś takiego w ogóle. Jakby ja po prostu pokazałem siebie w 100%, tą swoją po prostu zwariowaną część i to właśnie pokazuję w internecie. Są też oczywiście live'y i tak dalej, na przykład na Instagramie, gdzie jestem spokojną osobą i tak dalej, jak na przykład na co dzień. Nie miałem czegoś takiego, po prostu zazdrość tutaj zrobiła już.
A jak najlepiej traktować zazdrość? Jak się zachować, jak ktoś jest zazdrosny twoim zdaniem?
I ja po prostu robię tak, że po prostu to pomijam i mam to po prostu w dupie, o, tak powiem.
Idealnie. Jelly Fruit, chciałbym ci pogratulować książki. Dzisiaj premiera. Ile czasu spędziłeś nad wymyśleniem tego wszystkiego?
No bardzo długo ogólnie, bo to już jakby wcześniej był pomysł na to wszystko, cała właśnie ta percepcja, czy jak to tam się mówi, nie wiem. No i stało się to, co się stało i mamy książkę Jelly Fruta.
No a dlaczego warto kupić tę książkę? Co my z tej książki będziemy mieli dla siebie?
Mhm. No ona, ogólnie książka jest kreatywna, cały czas w ogóle napędza ludzi do działania właśnie młodszych, głównie młodsze osóbki. No i w książce możecie właśnie porobić jakieś zadania, jakieś właśnie quizy są różne, na przykład jest tego, tunel do crusha i tak <laughs> dalej. Także naprawdę no zarąbista jest, nie taka pozytywna i mega, mega polecam.
A dlaczego ty się zdecydowałeś ją wydać? To jest tak, że chciałeś coś dać od siebie, czy to jest kwestia zarobienia?
Mhm. To wyszło ogólnie, właśnie nie, to nie chodzi o kwestię zarobienia, tu właśnie chodzi o to, że właśnie wydając książkę jest dużo, można zrobić dużo spotkań i tak dalej na żywo, nie tylko, że ja siedzę na live i moje myszulki tam oglądają, tylko właśnie też można porobić dużo meetupów, na przykład teraz jest w Warszawie, nie wiem, potem może być w Krakowie i tak dalej, właśnie z tą książką, jakieś tam targi i tak dalej i też właśnie jest jakieś tam stanowisko już przygotowane i no i tak, dużo spotkań.
Mhm. A jakie są kolejne plany? Jakie kolejne produkty będziesz chciał wydać?
To jest <laughs> słodka tajemnica ogólnie, ale no nie będzie tego jakoś tak mega dużo nasrane, bo ja też jakby, no nie o to chodzi w tym wszystkim, ja po prostu chcę być dla ludzi i jestem dla ludzi, a nie po to, żeby no teraz, nie wiem, wydawać mnóstwo rzeczy, żeby się dorobić, kurde, nie wiadomo jakich pieniędzy po prostu.
A jest jakieś twoje marzenie związane z karierą, że coś na pewno chciałbyś zrobić?
Na pewno, ja bym chciał bardzo wydać <laughs> kiedyś swoje kosmetyki.
O, no to trzymamy kciuki.
Bardzo bym chciał, to jest takie moje właśnie jedne z marzeń takich.
Grubych marzeń ogólnie i właśnie jakieś bronzery, róże czy coś, no bo jednak no to na co dzień tego używam i wiem, że mogłoby to fajnie zawsze wyjść.
Mnie bardzo zastanawia, czego ty nie chcesz stracić w trakcie tej kariery, bo czasem popularność zmienia ludzi, a czego ty byś nie chciał stracić?
Mhm. Ja nie chcę stracić tego kontaktu z ludźmi, chcę codziennie właśnie robić te live'y, codziennie stories, rzucać codziennie TikToki. Wiadomo, że tam niekiedy jest mniej tego czasu, bo trzeba coś zrobić bardzo ważnego, ale no właśnie nie chcę właśnie zatracić się w tym wszystkim, co się teraz dzieje i cały czas po prostu robić live'y.
To już tak kończąc naszą rozmowę, zastanawiam się, jaki masz kontakt teraz z Sharon.
I taki kontakt. Mhm. Mamy cały czas kontakt na WhatsAppie, piszemy sobie, ona tam ogólnie teraz miała jakieś braki w internecie, bo ona ma szefa takiego średniego i właśnie jej tam no wyłącza ten internet, żeby ona pracowała, a nie robiła tych live'ów, ale ona teraz właśnie wróciła niedawno, tak nie wiem, z tydzień temu właśnie rozmawialiśmy i wróciła do Ugandy, do swojej rodziny na chwilę i potem już wróciła normalnie do pracy, nie? Żeby zarobić właśnie już tak do końca i żeby do tej Ugandy już w tej Ugandzie po prostu zostać.
A ty będziesz chciał jakoś jej pomóc?
Tak, ja cały czas jakby w to się angażuję i wszystko jakby w tym kierunku idzie. Piszemy cały czas ze sobą, czego ona potrzebuje, czy potrzebuje właśnie jakiejś pomocy, czy jedzenia, czy picia, no takie po prostu podstawowe rzeczy, ale na razie jest wszystko okej i na razie Sharon jakby no, nie potrzebuje takiej pomocy ode mnie.
Mhm. A myślisz, że kiedyś dojdzie do spotkania face to face?
Tak.
A to już jest zaplanowane? Ty polecisz tam, czy ona do ciebie? Jak to widzisz?
Zobaczymy. <laughs>
Dobra, to mam do ciebie ostatnie pytanie. Twoi fani dość mocno zasmucili się, że twoja relacja z Kubą się zakończyła.
Mhm.
Co się stało, że ta relacja się skończyła?
No relacja się zakończyła ze względu na to, że po prostu no Kuba nie chciał być w internecie, dużo hejtu i tak dalej, tam wszystko poleciało i go to po prostu przytłoczył ten hejt. No po prostu słabiej jakoś to odebrał, tam ludzie mu pisali jakieś różne rzeczy i się po prostu, no go znużył się po prostu w to, zatopił, o.
Mhm.
No i napisał mi potem wiadomość, że jakby dalej możemy utrzymywać sobie kontakt prywatnie, ale nie po prostu w internecie, że łączymy się na live'ach i tak dalej.
No i jak wygląda ten prywatny kontakt? I czy w ogóle wygląda?
Dobrze, cały czas piszemy w sumie. Zawsze jakieś tam, nie wiem, czy nawet te głupie miłego dnia, ale zawsze coś tam sobie piszemy. Odzywamy się do siebie.
A czy twoim zdaniem zarzuty, że chciał się na tobie wybić, są prawdziwe? Bo niektóre myszeczki tak twierdziły.
W sensie nie mam pojęcia, jaki był cel tego. Ja uważam, że Kuba jest bardzo dobrym człowiekiem i tak dalej. I poznałem go prywatnie. A ja mam nosa do ludzi ogólnie i zawsze wyczuję, kto jest jakiś tam taki, nie taki po prostu.
Mhm.
I ja uważam, że jest dobrym człowiekiem i ja złego słowa na niego powiedzieć nie mogę, naprawdę. No to, co się stało w internecie, no to się stało, poszło lawinowo, wiem, że moim myszulkom jest smutno, no ale niestety takie jest życie i tak to wygląda, nie wszystko.
A kogo masz na oku teraz? I czy w ogóle masz kogoś?
Widziałem, że Posti mnie zaprosił na randkę ogólnie, ten od Mortalcia, ale nie mam pojęcia.
Mhm.
Mi się bardziej w sumie Mortalcio podoba od Postiego, więc może w tym kierunku pójdę, zobaczymy jeszcze.
Czyli co, odrzucasz to zaproszenie?
Postiego?
Mhm.
Jeszcze nie wykluczam, aczkolwiek może wiecie, jakoś się zbliżę do niego przez kolegę, nigdy nie wiadomo, tak?
A, okej, czyli chciałbyś znaleźć drogę do crusha, czyli do Mortalcia.
Różne są. Tak. No tak, głównie tak. Głównie wędrując.
Dziękuję bardzo, Filip, i miłego spotkania.
Dziękuję bardzo. Buziaczki dla was.